26 lipiec 2022, Karłowice. Zarośnięty, zakrzeczony dom, nieukończony, niezamieszkały. Widać lata opuszczenia domu. Podpiwniczony. Przygotowane dwa garaże na poziomie półpiwnicy. Wysoki parter i piętro. Dachówka w stanie nie najgorszym, otoczenie domu w stanie tragicznym. Drzewa zdobywają teren. Dom zbudowany z cegły, stolarka drewniana. Widać lata temu rynny zabezpieczające przed opadami. Z boku winorośl zaczyna się wspinać na poziomy najwyższe do kalenicy. Pierwsze piętro, parter, poddasze, świetlik na poddaszu, a więc poddasze przeznaczone na cele gospodarcze. Zgromadzona cegła przed domem straciła wszelką wartość najprawdopodobniej. Gruz.
Kominy otynkowane. I tak wygląda niedokończona budowa na działce na Karłowicach. Dziękuję za uwagę.